Hej, witajcie na kolejnym odcinku z serii, czy nie z serii, ale z Urbexu, z kopalni, to jest druga część. Nie nagrałem początku, tak jak zawsze robię, tylko jak teraz. Także co, bez przedłużania, jedziemy. Wiesz, ale wszystko widać, czy...
No.
Nie wiem, moją rękę.
Widać.
Dobra. Czekaj, bo znowu się tu coś odpierdala. Dobra.
Jest naładowane?
Co?
Masz naładowane?
To wszystko jest zamontowane.
To masz to włącz go. Czemu?
Co?
Włącz go.
No Jezu święty, na czerwono. Trzymać długo, a się to włączy.
Włącz się. Dobra.
I gitara się ma.
Yep.
O kurwa. <laughs> Czyli widać, że ktoś wchodził.
No.
Ha! To idziemy na drugą stronę, bo tam jest ta otwarte.
Daj.
No tak. Tędy czy nie będzie
Ach.
No, nagrywa się.
Dobra. Tu jest otwarte. No i gitara. Widzisz? Nie tą strona.
Tędy jest otwarte.
Tu. Ej, a było to?
Patrzcie, było.
Czy wczoraj tego chyba nie było?
A nie, czekaj, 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 czekaj.
Ej, raczej przedwczoraj. Co ty robisz?
Ona nie wyda, nie?
Boże, Boże. I wiesz co? Jeszcze raczej się nagrywa, ale patrzcie, co my znaleźliśmy.
No. Ostatni film zależy.
Czekaj, zmieniło się coś?
Jeszcze to było.
O, robimy.
To drabina była, wiesz gdzie? Tu. I zobacz. Będzie mój napis. Będzie mój napis.
Idzie. Jest zapis.
Mój napis. Czyli widać, że to ja. Dobra. Ale patrzcie to.
O, wiecie, tego nie wolno dotykać.
I wiecie, co jeszcze znaleźliśmy? Odwrócone krzyże.
O.
To idziemy na samą górę.
No.
Wyciągnij mi ten przyrząd.
Ani tego nie puść. O nie. Gdzie? A tu masz?
No, musi być. Masz? Dobrze. Dobra, to zaczynamy. Także siemano, drodzy widzowie, kolejna część. Idziemy na samą górę. Tam, gdzie rozmawialiśmy z bytem.
Zbytem.
Także to jest druga część, także gościówę zaraz będziemy używać, także
Ty, tego nie było tego?
nie, nie było. To było tam. Ale przecież przed nami ktoś był, nie? Jak my wychodziliśmy. Czyli, drodzy widzowie, zobaczymy, czy się coś tu zmieniło. Ale wiecie co, drodzy widzowie, odpalamy.
Aha.
Dobra.
Jest.
Nie. Dobra, gdzie jest
Strych.
ten strych?
Dalej, dalej, to jeszcze jest. Kurwa, nie.
Widziałeś to?
Mhm.
Ruchanie. Dobra, idziemy. To jest głupie, ale dobra.
I tu bezdomny.
Dobra, gdzie jest ta piwnica, no?
Piwnicy był na dole, ty.
Raczej strych.
Strych?
Nie wchodźmy na strych, bo się zapada.
Co?
Nie wchodźmy na strych, bo się zapada.
Czemu?
My musimy chodzić.
No to pójdziecie, my to robimy.
Jak chcecie, to możecie pozwiedzać. Damy latarkę? Chyba. Dobra, gdzieś ten strych cholerny.
No.
Nie ma tu strychu.
Co? Jest strych. Jest na górze. Ale musimy go poszukać.
Cii. Słyszałeś? Coś słyszałeś?
Takie tupnięcie. Ktoś na coś nadepnął.
Cii. Czy ty to byłeś? Zrób to jeszcze raz. Chyba ci wydawało. Albo... Gdzieś to trzyma. Trzymaj mi to. A ja użyję gosztura. Czekajcie, wyciszę wszystkie. Tutaj słyszałeś?
Tutaj gdzieś coś słyszałem takie nadepnięcie kogoś.
Czekaj, gdzieś ten kościół. Czekaj, czekaj. Jesteś tutaj?
Witam.
Witam.
Drzwi.
Ale patrz, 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 patrz.
Jest. On tu chodzi, za nami chodzi. On chodzi za nami.
Daj na czerwono. Zaświeć na czerwono diody, że tutaj jesteś. Śmiało. Daj znać, gdzie jesteś. Zrób krok jakiś, albo uderz, albo zrób hałas.
Dzieci.
Dobra, idziemy tam.
Mamy chód, nie mam teraz, mam tutaj.
Co?
Nie mam chutu.
Ała, się wiedzie.
Czemu ona tu jest?
Co?
Czemu ona tu jest?
Gdzie?
Mogę stąd wyjść, proszę?
Ale kto? Chodzi o tą dziewczynę, co ma kaptur? Na głowie? O kurwa. Patrz, tu.
Aha.
On tu jest. Tu.
Jest, jest, jest. Mamy go.
Mogę iść, proszę.
No to idź.
Czy ona może już iść?
Ona się boi. Chodźcie, prowadzić.
Ty, nie ma go.
O.
Poszedł.
Proszę zostać.
Co?
Proszę zostać.
Ona się boi.
Czym ją?
Boisz się?
Mhm. Widzę to po jej, patrz.
Ty, jest chód.
No, czuję tu.
Czujesz? Ja nie czuję.
Jest chód.
Dobra. To idź zaprowadź ją.
To chodźcie z nami.
My musimy tu zostać.
Wiecie, gdzie macie iść?
Jest, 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 jest.
Mam zostać?
Idźcie.
My musimy tu zostać, żeby tu skończyć.
Osoby starsze.
Osoba starsza.
Osoby starsze, czyli ja jestem starszy, czyli ja mam już odejść? Mamy pójść? Albo mamy iść, my mamy pójść?
Chyba poszedł.
Dobra, to nie będziemy przeszkadzać. Także zostań tutaj. My sobie jeszcze pochodzimy. Nie będziemy już ci przeszkadzać. I dziękuję za rozmowę. I nie podążaj za nami. I zostań tutaj, gdzie jesteś. Także dziękuję. Jeszcze zostawimy jeszcze gosztubę. I idziemy stąd. Dziękuję.
To się zostajemy, nie?
Co?
Ja to zostajemy sobie jeszcze.
Dobra, no zostajemy.
Pochodzimy.
O ja pierdolę.
Jeszcze pochodzimy?
Co?
Jeszcze się pochodzimy?
No nie wiem, pochodzimy
Uważaj.
jeszcze. Nie wiem, albo...
Nie idziemy tam?
Gdzie? Po co? No tam...
Tam jeszcze.
Nie, dobra.
Idziemy na dół.
No nie wiem, jeszcze se pokrążymy.
No. Tu też możemy się pochodzić też. No dobra, jak chcesz, to możemy pochodzić.
Może na wyżej pójdziemy tam do nich jeszcze. Czy coś się stało?
Się stało? A tu nie?
Czy oni poszli? <laughs>
Idzie tu wejść? Nie.
Co nie?
No, to już tu był, nie?
Co?
No, to już tu był, nie?
Nie wiem. Nie wiem, idziemy zobaczyć, czy oni wyszli już. Także no, drodzy widzowie, no, chciałem wejść, ale niestety no, się nie... Znaczy nie wiemy, gdzie jest
Stryj.
strych, to na pewno jest... No nie, tu nie.
A nie będzie tam na górze, bo też na górze będzie, nie? Strych.
Strych?
To było tam, nie? Jak chodziliśmy tam. Jak z nimi.
No a ty mówiłeś, gdzie jest strych.
No tam było, nie? Co z nimi gadaliśmy, nie? To tam było przejście. A potem były jeszcze schody.
Albo chodź...
No to pójdź jeszcze raz tam.
Nie. Zrobimy cicho i zobaczymy, czy się coś będzie tu działo.
Mhm.
Zgaś.
Zrób hałas! Nie wiem. Nie ma go. Dobra.
Cicho. No chuj.
No chód to z tego na pewno.
No.
Widziałeś coś? Coś tam świeci się. Nie wiem czy...
Kurwa mać. Już mam targi.
Ale widzisz jakąś kropkę?
Jakaś tam.
Dobra. Weź właśnie sprawdź, czekaj. Daj, daj. Jest kropka. Gdzieś tam.
Mhm. No. Tam jest.
Dobra, idziemy. Dobra, jeszcze raz dziękuję za podpowiedzi. Nie podążaj za nami. Zostań tutaj, gdzie jesteś. Chcieliśmy sprawdzić, czy coś się tutaj zmieniło. I nie podążaj za nami. Także co? Wychodzimy.
Czekaj, ja sprawdziłem tutaj, co tu.
Jest.
Dobra. A gdzie oni są? Gdzie oni są?
Mhm.
Dzwoń do niego.
To kamerkę wyłączyć? Czy jeszcze nagrywamy?
No nie wiem, jak chcesz.
Kurde, szkoda, tu nie wchodzimy, nie?
Oni wyszli? Oni stąd wyszli już?
Fajne to miejsce, nie?
Ty, żeby nie było, że zniknęli.
No.
<laughs> Dzwoń do niego.
Do Roxany trzeba zadzwonić.
Albo do Roxany. Wyłącz już mi to. Chodź, idziemy tam sprawdzić.
A dalej jeszcze nagrywa, nie? Wiesz.
No to jak chcesz, no.
A ty jeszcze nagrywasz tam?
No, nagrywa się jeszcze.
Dobra, to jeszcze nagramy. Jak to wygląda?
Czy oni tam nie są? Bo ja ich tak...
A, oni.
Oni? Dobra, chodź.
Idę na raz?
Co?
Idę na raz? Czekaj, chodź tu.
Albo chodź jeszcze zobaczymy tą wieżę.
O!
Dobra, drodzy widzowie, jeszcze nie kończymy, także wrócimy jeszcze na
Jest. Do wieży.
za chwilkę. Ej, wiesz co, to najbardziej jeszcze będzie fajne? Z wykrywaczem metali.
Mhm.
No nie, już wszystko okej. Jak?
Lepiej już. Ten ktoś ją dusił.
Co?
Ten ktoś ją dusił.
Poważnie?
Mhm.
Mhm.
Ale jak tak?
Tu.
Czułam, że tutaj mnie coś ściskało.
No to był on.
Aha.
To musicie znać.
Musimy znać.
Nie?
Ją. Bo to jest tak niemożliwe, żeby nieznaną tak osobę ktoś...
Czy znasz kogoś ze Skrzyszowa?
Moja mama.
Ale to był mężczyzna, także się powiem.
Ale nie, jej mama zna.
Moja mama zna.
O to chodzi, że jej...
Tylko chłopa?
Prawdopodobnie tak.
Się spytaj.
Się spytam.
O kurwa, to fajnie. Idziemy jeszcze na tą wieżyczkę i kończymy.
Co?
No. Dobra, drodzy widzowie, szkoda, bo byłoby dwa odcinki jeszcze fajne z opuszczonego komisariatu, ale niestety nie da się wejść.
A tam była drabina była. Trzeba to wejść.
Dobra, nieważne. A druga część to też jakiś tam budynek była, ale niestety też nie da się wejść.
Ty.
Także no niestety trudno, tak to jest w życiu, ale może być jeszcze z wykrywaczem metali jeszcze tutaj fajny.
No.
Także też tutaj sobie podjadę albo nie wiem, to zobaczymy. Także no, to kto jest? Tak to jest, no. No to teraz mnie przejęło teraz, ja pierdzielę. O ja! No to fajnie, co się zapowiada, zajebiste o dwa odcinki.
No. Ty tam nie wejdziesz na to.
Na co?
Wieżyczkę.
I gdzieś na tu wieżyczkę.
Ona ma lęk wysokości.
Nie masz?
Dam radę, jejku.
Ma.
Dasz radę?
Dam radę.
Ale nie.
Dobrze.
Tylko że jak ktoś z tej wieżyczki skoczył. Bo tam jest
Ale nie.
Nie.
otwarty na stopień.
Ludzie.
To jest nasza.
Jak dało się tu fajnie wchodzić, to zajebiście było.
Ja na to na pewno nie wejdę, ja nie chcę chodzić.
Co?
Ja na ten co tu masz otwarte te drzwiczki, ja tam nie wejdę na to.
<laughs> No nie.
Bo to się boję, że może zarobować się.
Zobaczymy, no. Czy da się wejść w ogóle.
No, da się zarabować na tym.
Widać to.
Na wyżej, wyżej już nie wejdziemy, no.
Wejdziemy, da się.
Nie. Ci chyba.
Aha, chodzi ci o ten, co się
Tak gdzie ten stopień, no. Ta drabina
No.
No nie, totalnie na pewno nie wejdziemy, nie?
gdzie jest. No to właśnie o tym mówię.
To nie, to nie.
Nie. Nie wyjdziemy.
A skąd wiesz?
Jak nie, to jeszcze pójdziemy naokoło, się potem tam pójdziemy.
O, jest tu drzwi.
Nie, drzwi.
No co tam krzesło? Nie wchodzić. Hehe.
Nie idziesz?
Co? Uja, nie idzie.
Nie idzie wejść?
Nie, bo nie ma drabinki, jakby była to.
No nic.
Nie ma.
No to obyś.
Chodź, zobaczymy jeszcze obejść. Dobra, drodzy widzowie, to co? Dobra, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję dzwoneczkiem i napiszcie dla tej dziewczyny komentarz jaki fajny, miły i na razie.
Komentarz.
Siema.